Hej, słuchajcie, chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, jakie produkty kiedyś uważałam za buble albo za zupełnie bezużyteczne, których nie stosowałam, a które zagościły ze mną jakby na dłużej, zostały ze mną na dłużej po tym, jak zaczęłam je stosować, czyli takie moje małe oświecenia pielęgnacyjne, bez których w tej chwili nie wyobrażam sobie pielęgnacji. I o pierwszej rzeczy, o której chcę powiedzieć, to demakijaż. I słuchajcie, powiedzcie, czy Wy też tak miałyście, że jako młode dziewczyny podglądałyście swoje mamy, które demakijażowały swoje twarze mleczkiem do demakijażu i wacikiem. A ja tak miałam, widziałam to i trochę się dziwię, że moja mama używała mleczka, kiedy widziałam, że ją to jednak szczypie, podrażnia i źle się po tym czuje ogólnie i nie było to zbyt chyba komfortowe, a jednak na szczęście teraz jakby pielęgnacja poszła do przodu i mamy różne inne metody demakijażu. I chciałam Wam powiedzieć o metodzie, na którą ja wpadłam, która odmieniła w ogóle dla mnie też makijaż, bo kiedy, słuchajcie, używałam mleczka właśnie, sugerując się tym, jak działa moja mama, a później płynu micelarnego na przykład, albo jakiegoś płynu dwufazowego do demakijażu, zawsze się denerwowałam i myślałam sobie, po cholerę mi ten makijaż, skoro potem jest taki problem z demakijażem. Zawsze po mleczku czy po wodzie micelarnej, zwał jak zwał, po jednym i po drugim miałam tak, podrażnione oczy, tutaj po prostu czerwone, po demakijażu nie wyglądałam zbyt, słuchajcie, atrakcyjnie, nie? Ja nie jestem z osób, które miałyby się kłaść spać w makijażu, <laughs> więc jakby no nie było to fajne i do tego stopnia, że odechciewało mi się makijażu. I kilka lat wstecz, właśnie przy okazji koreańskiej pielęgnacji, dotarłam do dwuetapowego oczyszczania twarzy. Pierwszy etap to olejek, drugi to produkt na bazie wody, który ma to wszystko doczyścić. I słuchajcie, <laughs> odmieniło się moje życie. Nie dość, że jakby demakijaż stał się przyjemnością, to dzięki temu i makijaż stał się przyjemnością, bo kiedy wiem, że mogę go zmyć w przyjemny sposób, taki przyjemny dla buzi, przyjemny dla mnie, że jest to jakiś fajny rytuał pielęgnacyjny, no to naprawdę polecam. I teraz na czym to polega? Po pierwsze, znowu, powtórzę się po raz chyba już trzeci, ale nie używacie wacików, czyli nie trzecie niepotrzebnie swojej skóry, nie tworzycie dodatkowych zmarszczek wokół oczu. Pamiętajcie, że skóra wokół oczu jest dużo delikatniejsza niż skóra na buzi czy na ciele i wymaga trochę innej pielęgnacji, jakiejś takiej zadbania większego, dlatego że jest dużo bardziej delikatna. Więc ja, jeżeli zobaczyłam tylko, że mogę zrezygnować z użycia wacików, czyli z tego tarcia, no to od razu w to poszłam, jakby w ciemno. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że właśnie przez to, że pierwszym etapem oczyszczania jest olejek, to nie trzemy tej skóry w taki, wiecie, mechaniczny sposób, tylko jest to delikatne. Rozprowadzacie olejek, masujecie go sobie normalnie po oczach, po brwiach, po ustach, jeżeli macie je pomalowane, ogólnie po całej twarzy.
I dodajecie do tego ciepłą wodę, dlatego że wiadomo, że olejek rozpuszcza się w ciepłej wodzie. Jak to sobie zmyjecie i spłuczecie tą ciepłą wodą, zmieniacie wodę na zimną i bierzecie produkt na bazie wody, który to wszystko po prostu doczyści. To może być żel myjący, pianka do twarzy, w zależności co macie, co lubicie i co Wam nie podrażnia oczu, bo to jest bardzo istotne. I teraz ja jako fanka pielęgnacji koreańskiej zaraz Wam powiem, co będę testować z tej kategorii właśnie azjatyckich kosmetyków, ale przez długie lata stosowałam polskie produkty, które bardzo chętnie Wam polecę, bo uważam, że się sprawdzają fenomenalnie. Ja po prostu chcę być spójna i też, żeby tutaj móc Wam coś więcej pokazać na kanale, będę testować te koreańskie. Ale przez lata używałam olejku do demakijażu od firmy Vianek. To jest polska marka, bardzo niskobudżetowa, w sensie ten olejek kosztuje od 20 do 26 zł bodajże, tam jest chyba 150 ml. Postaram się go tutaj Wam wkleić obrazek, żebyście widzieli, jak on wygląda. Naprawdę świetnie się sprawdza. Ma delikatnie drażniący zapach, natomiast ja tego nie czułam, dopóki moja kumpela, której poleciłam ten olejek, mi o tym nie powiedziała. Jakby ja tego nie zauważyłam, nie czułam. Nie jest on jakiś intensywny. Bardzo dobrze doczyszcza, ale oczywiście wymaga tego drugiego etapu. Ja wcześniej w połączeniu z Viankiem korzystałam z żelu do mycia twarzy firmy Biotanique. Ona jest dostępna w Rossmannie i ten żel, słuchajcie, w normalnej cenie kosztuje około 15 zł. Taki czarny z węglem. Też Wam tutaj postaram się go umieścić. I to połączenie jest świetne, jeżeli ktoś zaczyna i chce spróbować tego demakijażu dwuetapowego. Bo jest to opcja, wiecie, tańsza na próbę, więc jeżeli by naprawdę komuś się nie sprawdziło, to nie jest żal wydać te pieniądze. Ale jakby nie zakładam, że może coś pójść nie tak, bo to jest świetna metoda. A powiem Wam, czego aktualnie używam i co chcę przetestować. Ponieważ Vianka używałam tak długo, troszkę mi się zaczęło nudzić, wiecie, jestem kobietą, nie? Potrzebuję <laughs> trochę zmian. I sięgnęłam po kosmetyk marki Miya. Pokażę Wam go tutaj, mam nadzieję, że mój aparat dzisiaj będzie współpracował i wyostrzy się to. Tak, jest to olejek marki Miya, tak wygląda. Jest bardzo ok. Wydaje mi się, że może nawet troszkę lepszy od Vianka, jest też troszkę droższy, bo jakby zostawia troszeczkę takie nawilżenie. On też wymaga zmycia go produktem na bazie wody, ale jakby troszeczkę wydaje mi się, że jest lepszy. On, tutaj jest napisane jasno, że nie podrażnia oczu, czyli makijaż oczu, ust. Normalnie możecie śmiało tutaj zmywać. Ma w sobie nasiony malin, słodkich migdałów, witaminę E. Warty jest uwagi. Natomiast ponieważ ja jednak chcę być spójna w swojej koreańskiej pielęgnacji, to zamówiłam teraz, bo za chwilę ten olejek mi się skończy, produkt marki Missha, który już znacie, wiecie, bo wiecie, że nazwałam tak kota nawet.
Taki duży olejek do skóry suchej, czyli on powinien mieć właściwości nawilżające. Co mogę o nim powiedzieć? Producent zapewnia, że nie wymaga już czyszczenia produktem na bazie wody, że on wystarczy, że on zmyje makijaż, pozostawi skórę nawilżoną i nie zostawi tłustego, wiecie, takiego filmu tutaj gdzieś, nie wiem, w kącikach oczu i tak dalej. Nie chcę na razie za dużo zdradzić, bo jak widzicie, za bardzo zużycia jeszcze nie ma, więc może zrobię osobną recenzję demakijażu koreańskiego. I to, czym doczyszczałam do tej pory buzię, a też ten produkt mi się kończy, to również Biotanique, tylko że niebieski. To jest właśnie ten produkt z Rossmanna, który nie kosztuje dużo bardzo. Mówię, około 15 zł w normalnej cenie, czasami na promce można go wyhaczyć. Mam nadzieję, że widać. On występuje jeszcze z aloesem, czyli jest czarny, niebieski i zielony. Podejrzewam, że wszystkie są jednakowo dobre, żaden nie szczypie w oczy. Bardzo fajny doczyszczacz do demakijażu. I oczywiście zgodnie z tym, co powiedziałam, przechodzę za chwilkę na koreański produkt. Jest to Whamisa, taki pianka w żelu, żel pianka, coś takiego. Pokażę Wam tutaj przebitkę, mam nadzieję, że będzie widać. Już wiem, dzięki mojej kumpeli z pracy Kasi, pozdrawiam, że on nie szczypie w oczy, bo oddała mi swoją małą próbeczkę do testów, dlatego zdecydowałam się na pełnowymiarowy produkt. Jedyne, i już wiem też, że jest na pewno bardzo wydajny. Niewielka kropelka pieni się mocno fajnie doczyszcza. Jedyny minus, jaki tutaj widzę, to że jest on w tubce. Ja nie wiem, kto wymyśla takie produkty w tubce. Może oni jakby nie przewidują tego, że to jest ten drugi krok oczyszczania po olejku, bo słuchajcie, jeżeli ja najpierw mam nałożyć olejek, czyli mam tłuste ręce, a za chwilę mam otworzyć tą tubkę, czyli tymi tłustymi dłońmi muszę poobklejać ją i otworzyć i wylać sobie produkt, żeby się doczyścić, no to to nie jest za dobre, tak? Ale ponieważ w koreańskiej pielęgnacji nie ma zbyt wiele produktów takich, które nie szczypią w oczy, dlatego się na niego skusiłam, dam Wam znać. Jedyny minus na razie, tak jak mówię, opakowanie. I teraz kolejna rzecz z pielęgnacji, która trochę odmieniła moje podejście do pielęgnacji, to retinol. Już sobie go tutaj znajdę. To jest właściwie serum z retinolem. Wiecie, w tym pierwszym filmie zapomniałam dodać, co jeszcze zmienia się w człowieku po 30, a no to, że zaczyna się starzeć i <laughs> warto dodać do swojej pielęgnacji retinol. Ja używam retinolu, zaraz mam nadzieję, że uda się go pokazać. Tak. Jest to firma BasicLab, to jest polska firma. Jest to 0,5% retinol. Ma tutaj jeszcze w składzie, słuchajcie, powiem Wam dokładnie, koenzym Q10 i skwalan. Ja go używam na noc mniej więcej raz w tygodniu lub troszkę rzadziej. Nie chcę mieć efektu, wiem, że kilka osób mówiło, że jeżeli przegięły z częstotliwością na początku, miały podrażnienia albo jakieś zaczerwienienia. Ja tego nie chcę, szczególnie, że nagrywam i muszę jakoś wyglądać dla Was. Natomiast To, o czym musicie pamiętać, jeżeli chcecie wprowadzić retinol, to po pierwsze tylko na noc i na początku naprawdę raz w tygodniu, a jeżeli używacie retinolu, to na dzień musicie mieć dobry SPF, czyli krem z filtrem, to co też mówiłam w poprzednim moim filmie o pielęgnacji. Dodatkowo fajnie wspomagać witaminę A, bo retinol to witamina A, witaminą C za dnia. Witamina A w nocy, witamina C za dnia. I ja, słuchajcie, widzę efekty, on fajnie pozbywa się przebarwień i mam wrażenie, że działa troszkę tak, może nie wiem, czy rozświetlająco to jest dobre słowo, ale tak jakby ujednolicony kolor skóry oraz znikają przebarwienia i buzia jest taka troszeczkę bardziej, nie chcę powiedzieć, że zliftingowana, ale jest taki minimalny efekt liftingu. Ja bardzo polecam. Dam znać, kiedy może już wdrożę go w taką bardziej codzienną pielęgnację, czyli jeżeli będę go używać na przykład co drugi dzień na noc, czyli trochę częściej niż teraz. Natomiast bardzo fajny produkt, też wydajny, mimo że tu jest tylko 15 ml. I jedna taka rzecz też jeszcze z pielęgnacji, tylko muszę po nią sięgnąć. Słuchajcie, to jest coś, co ja do tej pory uważałam za totalny bubel. Jak słyszałam, że ktoś używa bazy pod makijaż, to zastanawiałam się po co. Dlaczego tak myślałam? No bo zazwyczaj nakładam makijaż po tym, jak nałożę pielęgnację, czyli pielęgnacja jest i wtedy, jeżeli macie świeżo nałożony krem i nakładacie powiedzmy podkład gąbeczką, to on pięknie się jakby wtapia, łączy z kremem, że ta cera wygląda dobrze i ten podkład też wygląda dobrze. Natomiast zdarzają się teraz takie sytuacje, kiedy jest więcej pracy z domu, że na przykład nie nakładam tego makijażu od razu rano po pielęgnacji, tylko na przykład, nie wiem, po południu, bo gdzieś wychodzę, albo tak samo w weekend, gdzieś tam ze znajomymi się spotkać i potrzebuję ten makijaż nałożyć dopiero, no nie wiem, w drugiej części dnia. I nie mam potrzeby jeszcze raz nawilżać buzi od nowa i wtedy właśnie przydaje się coś takiego. I ja mam tutaj bazę pod makijaż marki Missha. Taka piękna buteleczka, ona ma złoto, teoretycznie drobinki złota i kwas hialuronowy. Ma właściwości nawilżające i rozświetlające. Nie wiem, czy to tutaj widać w przebitce, ale dzisiaj specjalnie ją nałożyłam do filmu, żeby pokazać Wam, czy jest jakaś różnica, ale ja widzę różnicę. Moim zdaniem makijaż dłużej trzyma się jakby w ryzach, nie wyświecam się i jest takie naturalne glow. To nie jest takie, wiecie, jakbym nałożyła na buzię rozświetlacz na całą buzię. Nie, ale taki jest bardzo przyjemny efekt. Widzę, że ona jest też bardzo wydajna, bo to nie jest tania rzecz. Na Kontigo udało mi się dorwać za stówkę. Mam nadzieję, że posłuży mi długo, ale rewelacja. Ja do tej pory nie wierzyłam w ten krok, a teraz jakby widzę zalety takich produktów, więc wiecie, takie małe oświecenie. I ostatnia rzecz, która jest bardziej takim Gadżetem, który pomógł mi troszeczkę też na co dzień, to jest po prostu, słuchajcie, lampa do hybrydy. Zaraz Wam ją pokażę, ale chciałam powiedzieć, że hybrydę wykonuję w domu sama od około 6 lat, nie kłamię. I myślę, że jakby gdybym chodziła regularnie na zabiegi, to musiałabym przeznaczyć na to, wiecie, duże kwoty. I to pozwala mi zaoszczędzać, a też mam pewność, że moje paznokcie wyglądają dobrze. W tej chwili nie wiem, czy one będą takie ładne, dlatego że no, one już się nadają do... Nie wiem, czy się udaje wyostrzyć. O. One są już takie, wiecie, że powinnam je zaraz zdjąć i zrobić na nowo. Ale to jest super gadżet, jeżeli, nie wiem, nie boicie się takich manualnych prac i macie czas, to ja bardzo polecam. Polecam też nie inwestować jakoś bardzo w firmowe lampy, dlatego że ja stosuję takiego zwyklaka, on jest chyba bardzo też popularny w sieci. Diamond, jak wpiszecie lampa Diamond LED hybryda, to na pewno będzie jakby mnóstwo opcji. Ona nie jest droga, nie powiem Wam teraz, ile kosztuje. W czasach, kiedy ja ją kupowałam, chyba około stówki, ja myślę, że teraz 50-60 zł zakładam, może kosztować. I świetnie się sprawdza, utwardza wszystko. Ja używam lakiery głównie marki Neonail i radzi sobie zarówno z czarnymi, jak i z jasnymi. Nie ma problemu, jakby utwardza naprawdę absolutnie wszystko. I to też jest takie odkrycie, bez którego ja sobie teraz trochę nie wyobrażam funkcjonować. To tyle, słuchajcie. Dajcie znać, czy Wy też macie takie rzeczy, które kiedyś były dla Was zbędne i jakby w ogóle Was nie interesowały, a teraz są Waszym odkryciem życia albo odkryciem roku i bez nich nie możecie żyć. Chciałam tylko jeszcze nawiązać do poprzedniego filmu o perełkach lumpeksowych, że mam dzisiaj koszulę, o której mówiłam w poprzednim filmie, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego lumpeksowego filmiku, to zapraszam. Życzę Wam udanej majówki i trzymajcie się ciepło.